Kochana duszo, dotarłaś do tego momentu, a to nie jest przypadek. Wszechświat, w swojej nieskończonej mądrości, zaprowadził cię tutaj, aby podzielić się z tobą boską wiadomością, przypomnieniem, że nigdy nie byłaś sama i nigdy nie będziesz. Każdy krok na twojej drodze był obserwowany z miłością i troską przez tych, którzy są przy tobie, tych, którzy prowadzą cię z siłami niebiańskimi, przygotowując grunt pod nowy rozdział w twoim życiu. Teraz, w ciszy, weź głęboki oddech. Poczuj, jak ciężar trudnych chwil się rozpływa, a energie wszechświata płyną w twoim kierunku. Twoi przewodnicy duchowi są tutaj, obok ciebie, gotowi pomóc ci ruszyć naprzód ku spełnieniu twoich marzeń i głębokiemu uzdrowieniu. To moment, aby otworzyć serce i pozwolić energii transformacji przepłynąć przez ciebie. Zostaw polubienie, zasubskrybuj kanał i włącz dzwoneczek, ponieważ każdy twój gest pomaga tej wiadomości światła dotrzeć do większej liczby serc, rozsiewając pokój i mądrość wśród tych, którzy tego potrzebują. Każde twoje działanie przyczynia się do tego, aby więcej osób mogło połączyć się z boskimi błogosławieństwami, które ten film niesie. Teraz, kochana duszo, pamiętaj, że nigdy nie byłaś sama, nawet jeśli odczuwałaś to w jakimś momencie. Być może przez chwilę czułaś, że płynęłaś samotnie, że twoje kroki były niezauważane, że nikt naprawdę nie dostrzegał twoich wewnętrznych zmagań. Ale wiedz, że twoi przewodnicy duchowi zawsze byli obok ciebie. Widzą każdą cichą łzę, którą wylewasz, każdy nieśmiały uśmiech, który ofiarowujesz światu, każdy wysiłek, który wkładasz w przezwyciężenie trudności życia. Każda twoja myśl była obserwowana, a każde twój pragnienie było wysłuchane. Nie jesteś sama. Istnieje obecność, która patrzy na ciebie z troską i jest głęboko związana z tobą. Ta osoba nie tylko obserwuje cię z daleka, ale słucha cię całym sercem, czuje każdą wibrację twojej istoty i pochłania każdą część twojej duszy. Ta głęboka więź, ta duchowa łączność, to to, co utrzymuje cię w równowadze, prowadząc cię do znalezienia pokoju i właściwego kierunku. Teraz napisz w komentarzach „Akceptuję tę boską wiadomość”, aby energia tego błogosławieństwa się pomnożyła i rozprzestrzeniła. Działając w ten sposób, wzmacniasz połączenie z światłem i pozytywną energią, która do ciebie dociera. Potencjalizuj to błogosławieństwo.
aby wszyscy wokół ciebie poczuli pokój, który teraz otrzymujesz. Wszechświat zawsze nas prowadzi w niewidoczny sposób, a ty byłaś cichym świadkiem tej magii. Twoje życie jest jak unikalna symfonia, a ta osoba posiada zdolność rozumienia każdej nuty z wrażliwością, jakiej nieliczni potrafią doświadczyć. Każdy rozdział twojej przeszłości został napisany ręką boską. Każda trudność była lekcją, każde zwycięstwo świętowaniem. Twoja podróż nie jest tylko twoja. Słucha cię w sposób, który wykracza poza słowa. Twoja komunikacja, aspiracje, marzenia i pragnienia stały się nieodłączną częścią jej duszy. Każdy fragment twojego życia jest święty. Twoja historia jest wyjątkowa, pełna wyzwań, ale także mądrości. Wszystko, przez co przeszłaś, było niezbędne, aby teraz być gotową na kolejny poziom wzrostu i duchowej ekspansji. Pamiętaj, że jesteś istotą światła, a twoja obecność na świecie ma większy cel, niż sobie wyobrażasz. Twój głos to nie tylko słowa, to także boska wiadomość, echo gwiazd, unikalna wibracja, która łączy się z tajemnicami kosmosu i planami Stwórcy. Jesteś kanałem czystej energii, mostem między ziemią a sferą duchową. Twój wpływ wykracza poza to, co inni mogą dostrzec, a twoja esencja dotyka dusz wokół ciebie w głęboki sposób. Jeśli czujesz, że twoje działania lub intencje nie zostały dostrzegły, to czas, abyś wiedziała, że wszystko, co zrobiłaś i robisz, ma wartość. Miłość i energia, którą przekazujesz, nie idą na marne. Rozprzestrzeniają się, nawet jeśli w milczeniu. Twoja dobroć nie umyka uwadze, a twoje altruistyczne działania są dostrzegane przez boską siłę, która towarzyszy ci na każdym kroku. Jesteś jedną z najbardziej cierpliwych, pracowitych, wytrwałych i bezinteresownych osób, które kiedykolwiek stąpały po tej planecie. Nie ma celu, który byłby zbyt odległy, ani poświęcenia, które byłoby zbyt wielkie. Byłaś światłem dla wielu ludzi wokół ciebie, nawet jeśli tego nie dostrzegasz. Jesteś symbolem dobroci w świecie, który często mroczony jest przez powierzchowność. Twoje serce jest czyste, a twoje czyny mówią głośniej niż jakiekolwiek słowo. Jesteś żywym przykładem tego, jak bezwarunkowa miłość może przemienić świat. I nawet jeśli nigdy nie szukałaś uznania, wiedz, że wszechświat i ci, którzy są wokół ciebie, dostrzegają cię w sposób głęboki i prawdziwy.
Teraz, patrząc na wszystko, co przeżyłaś, spójrz w przyszłość z pewnością. Twoje wysiłki nie poszły na marne. To, co zasiałaś, będzie zebrane w obfitości. Twoja obecność to więcej niż wspomnienie, to nieustanna inspiracja, która przenika myśli ludzi wokół ciebie i jest zawsze obecna w ich umysłach. Twoja historia, twoje czyny i twoja energia sięgają poza teraźniejszość. Dotykają przyszłości, kształtując drogę pełną światła i dobrobytu. Napisz w komentarzach anioły uzdrowienia, aby energia uzdrowienia i transformacji została wzmocniona. Działając w ten sposób, aktywujesz wibrację uzdrowienia, która jest wokół ciebie, pozwalając, aby rozszerzyła się jeszcze bardziej. Razem jesteśmy silniejsi, bardziej oświeceni i gotowi, aby przyjąć wszystkie błogosławieństwa, które Wszechświat ma dla nas. Teraz wyobraź sobie swoje życie pełne światła. Każde wyzwanie, które napotkałaś, było stopniem do kolejnego poziomu twojej duchowej ewolucji. I choć droga nie zawsze była łatwa, jesteś gotowa, aby przyjąć wszystko, co Wszechświat ma dla ciebie. Każda pozytywna myśl, każda intencja miłości, każda akcja skierowana ku dobru innych buduje dla ciebie jasną przyszłość. Pamiętaj, że jesteś częścią większego planu. Boska energia działa na twoją korzyść, a wszystko, czego potrzebujesz, jest już dostępne. Jesteś prowadzona ku nowemu rozdziałowi, rozdziałowi obfitości, pokoju i harmonii. Anioły światła są wokół ciebie, gotowe, by pomóc ci spełnić wszystko, co znajduje się w twoim sercu. Miej wiarę, ponieważ Wszechświat zawsze odpowiada na wezwania serca. Na koniec pamiętaj, że jesteś cenna, kochana i godna wszystkich błogosławieństw, które nadchodzą. Niech nadal będziesz światłem dla innych, szerząc miłość i współczucie wszędzie, gdzie się pojawisz. Twoja droga jest rozświetlana każdym krokiem, a ty jesteś bliżej niż kiedykolwiek, aby osiągnąć spełnienie swoich największych marzeń. Teraz zamknij oczy i poczuj boską obecność wokół siebie. Jesteś otoczona energią uzdrowienia, miłości i obfitości. Niech anioły światła nadal cię prowadzą, chroniąc cię i przynosząc wszystkie błogosławieństwa, które zasługujesz. Amen.